We started down the line. We became best friends, and now she's mine. We started low, walking downtown, downtown bars. We became best friends, and now she's mine. Oh God, now she's mine. Now she's mine. Now she's mine. She's mine. We started low, and the sun was high. We became best friends, and now she's mine.
Hej wszystkim, z tej strony Karolcia i dawno nie było mojej twarzy, ale dobra. I otóż, dzisiaj mamy paczkę, którą dostałam znowu od mojego kolegi.
Ponieważ kupiłam. Tak.
Ale, czekajcie. I otóż, będziemy ją dzisiaj otwierać i tak będę starała się tak z przerwami, bo chciałabym też nam wstawić jak ten trochę na TikToka i Redmond. Ale to dobrze. Zobaczymy, ponieważ to nie są tylko lalcie, bo lalcia jest jedna, a dużo jest tutaj rzeczy takich jak no z Hello Kitty czy te Lego, które ostatnio składałam, więc no, także wiecie. No ale wiadomo, lalcia też jest. W przyszłym miesiącu myślę, że może będzie więcej lalci, ale teraz no to mam ten.
That's my hand, that's my hand. Czekajcie, już otwieramy.
Bo właśnie nie wiem, jak bym to miała zrobić, bo chcę nagrać na łącznie trzy, bo i na YouTube'a, i na TikToka, i na... Uuu, ale są cute! Ale są cute! Ojeja! Dobra, dobrze, to może... Nie wiem w sumie, bo to jest kanał o lalciach, więc patrzcie. Najpierw pokażę wam lalcię, którą mam. To jest właśnie ta, jakby siostra, jakby tej uczennicy jakby. Teacher's Pet, chyba tak się nazywa i ojej, ale cudeńko, jest prześliczna, patrzcie. Ona ma, oj, takie różowe paznokcie i ma taką spódniczkę cudną, bluzeczkę, no i takie włoski. I właśnie niech tutaj zrobił takiego kiteczka ładnego. I wygląda w ten sposób. I jakby, no i jest prześliczna. I patrzcie tylko na tą twarzyczkę i na te piegi.
I jest prześliczna, ale się mega cieszę. Mega cieszę, bo jeszcze dodatkowo, a jeszcze są ubranka dla lalci różne. I właśnie jakieś akcesoria. Więc tak, więc mamy tutaj dwa stojaczki LOL. Oprócz tego i jeszcze niech mamy takie. I teraz tak, w ogóle mamy do lalci jakąś kurtkę, której ja w ogóle nie wiem w sumie do jakiej, do kogo, ale mamy właśnie jakąś taką brązową kurteczkę do lalci. Wiecie, tu jest rzep, no i taka o, żeby założyć. Mamy tu jeszcze, o, do mini lalci mamy takie piórko do tego. Ojej, okularki. Tak, bo jeszcze w ogóle później pokażę rzeczy, które są niezwiązane z lalciami, ale to z lalciami. Taką torebeczkę do lalci z takimi rybkami, to ona chyba była właśnie do tej stań, co miałam. Ojej, ojej, ale so cute, patrzcie, czekajcie. Jest tak. I taki mini w ogóle taki staniczek, w sensie taka bluzeczka jakby. I tutaj mamy te Lego. I teraz właśnie, o, i jeszcze w ogóle są tutaj stojaczki. Kolejne. Mam nadzieję, bo chciałam tak szybko to nagrać, bo w sumie wiem, że tutaj jest trochę rzeczy i trochę w ogóle tam, więc mamy jeszcze takie stojaczki. I już tutaj zaczyna się robić dużo rzeczy, więc dobra. Zacznijmy tak od Lego. Lego mam jeszcze takie, ponieważ tutaj mamy tego tygryska, no nie? To mamy jeszcze takiego tego pieska, nie wiem, jak on się nazywa akurat, ale dobra. Kubuś Puchatek w ogóle. Mamy tu jeszcze My Melody, w ogóle so cute, więc ona na pewno tutaj będzie stała. Mamy tu jeszcze ze SpongeBoba, właśnie tego kraba. Mamy samego SpongeBoba. So cute! I oprócz tego mamy jeszcze Hello Kitty. Jest taka, wiecie, ojej, ile tego jest. I Cinnamoroll! Jest so cute! Także mamy aż tyle. I tutaj są właśnie dwa z tego. I one są bodajże jeden jest Stitchuś, druga jest ta pani Stitchowa. I teraz tak. Tutaj mamy jeszcze okularki. I teraz tak myślę, że ojej, patrzcie na to, to jest małe Cinnamon! Ojej, ale jest so cute, jakby w takim smoku i jest mega cute. Tam jeszcze takiego Cinnamon można tak zgniatać. To jest mega cute. I jeszcze mamy Hello Kitty przebraną, nie, to jest Kuromi. Nie przebrana Hello Kitty, tylko Kuromi! Nie, czy Hello Kitty przebrana za Kuromi? Nie, chyba, że Kuromi. Nie wiem, ale jest przesłodka! No, musiała się dowiedzieć w sumie, bo właśnie nie wiem, czy to jest Hello Kitty przebrana. Nie, to jest chyba, to jest Kuromi, to jest Kuromi, tak, to jest Hello Kitty przebrana. Ale to jest przebrana za misiaczka i jest so cute! Jest taka i jeszcze właśnie mam tutaj taką Kuromi. Jest przesłodka. I oprócz tego mamy tutaj jeszcze te dwie instrukcje do tych tutaj, co nie ma pudełka, do Stitch Up. I teraz tak, mamy małe figurki. Małą My Melody Kuromi. Tylko so cute. I tutaj właśnie przebrana My Melody chyba? Bodajże, chociaż nie wiem. Albo to nie jest My Melody? Tak? Nie wiem w sumie. I teraz tak, tutaj jeszcze mamy taką, która siedzi w ogóle ze spódniczką. I jeszcze mamy taką Kuromi. I to wszystko w ogóle było w tej paczce, więc w sumie... Ej, w sumie szybko to rozpakowałam. Myślałam, że to będzie dłużej. Ale także tak. A właśnie, bo jeszcze nie wstawiłam tego filmiku, jak składam tego tygryska, więc myślę sobie, że tutaj właśnie go wstawię, bo skoro tak krótko, no to można właśnie go wstawić. Ale właśnie mamy tak. Mamy tutaj właśnie Lalisię i to jest właśnie siostrzyczka tej Teachers. Ale w ogóle ona ma takie cute włoski, takie mięciusie i w ogóle jeju. Ale jest prześliczna. No w ogóle mega mi się podoba. Chciałabym mieć młodszą siostrę. Ale jeszcze jakby, no nie mam. Ale ogólnie planuję mieć, więc mam właśnie ją teraz. Jest przesłodka. Jest prześliczna. W ogóle. No i mamy te trzy jeszcze ubranka, no i masę okularów i torebkę. I dużo rzeczy z torebki, a nie torebkę. I dużo rzeczy w ogóle z Hello Kitty, więc w ogóle także hit. No i w przyszłym miesiącu myślę, że będzie więcej lalci niż teraz, ale w sumie nawet jak jest tak, no to też mi się podoba, bo w sumie no mam trochę też z Hello Kitty, więc wiecie. Hello Kitty teraz jest popularna, nie? Ojej, ale jest prześliczna. Ej, prześliczna jest. Także tak. Dziękuję za oglądanie i jeszcze wam tutaj wstawię w ogóle, bo to jest taki krótki film, mi się wydaje. No, więc wstawię wam, jak to składam tego tygryska i może później, bo będę na pewno składać to Lego, to może do któregoś filmu też dorzucę, jak składam to Lego. Żeby no. W ogóle jest so cute! Ej, serio, i mam takie te łapki w ogóle. Jest przesłodkie. Przesłodkie! Jakby mega mi się podoba. Wszystko tutaj. I w ogóle ta Kuromi, patrzcie tu. Jest przesłodka. W ogóle mega mi się podoba. To wszystko mi się tak podoba. Dlatego tak. Więc dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. I także tak. Dzięki i pa pa!
Shout out to Marvin Gaye. Love you, then I hate you, then they love you again. Hate you, then they love you, then they hate you again. Lord.
Hold me tight, let me go.
Heal my heart, hurt my soul, build me up, break me down.
But I never, ever, ever know your soul. Never know your heart.
Dobra, przeludu. Ogólnie <clears throat> myślałam, że nie będę nic mówić, tylko po prostu puszczę muzykę, ale muszę powiedzieć, nie zobaczyłam, że jest to po chińsku. I ogólnie w opakowaniu właśnie pisze tak: make a wish life, coś takiego, nie wiem, czy wise, ale tutaj jest chiński oraz jest tak, easy to build, w sensie, że łatwo budować i sprawiać, żeby dzieci uczyły się przez zabawę, coś takiego, ale jakby ja nie wiem, jak dzieci to składają, <clears throat> znaczy postaram się, ale to jest tak, patrzcie, macie takie mało jest instrukcji i tylko po prostu ogólnie wam pokazują i trzeba sobie samemu patrzeć, jakby tak rozpoznawać, który klocek gdzie jest i powinien być, dlatego że oni tylko pokazują tak ogólnie, to nie jest jak w LEGO, że wiecie, każdy pojedynczo ci pokazują, gdzie tego dawać. No nie. Tak nie jest. Samemu trzeba ogarnąć, gdzie co dać, bo tutaj nie pokazują tego. No dobrze, będzie ciekawie. I ona jest po chińsku. Będzie dobrze. Damy radę. <laughs> Także zapraszam. Miałam nic nie mówić, a mówię. Nagrywam to kilka dni już po nowym roku, więc w ogóle nie wtedy. Ale dobra. Ja wreszcie mam czas, więc wróciłam i w ogóle. Ale dobra, patrzcie w ogóle na tego klocka. Jest taki chudy i tu. Jest cute. <laughs> Zaczynamy.
Make me smile, make me frown, give me love, take it all away again.
Ain't no love in the heart of the city, this is what they tell me. Shit, I'm just waiting on somebody to show me.
No, da, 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 da. Give me love, take it all away again. Da, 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 da.
Yeah, ain't no love in the heart of the city, that's what they tell me. Beef with over 100 niggas, don't none of them know me. Son of a mother studying at UDC, sitting in taxi cabs while daddy roaming the streets. Seven hallelujahs, my sultana was clean. On everything I wear it, all the American tees. Since 06, the most prolific in the DMV. Listen, when you get the keys to sell them, you don't get the beef. Make a nigga one, get the piece to get the piece. You gon' need more than Wikipedia to get to me. PG to Mo County, bet they all know about me. Every hood, every bird, I got superb balance from the city that made me love you forever for it. Hope you celebrate every moment forever and know it.
Pokażę wam, co odkryłam. Widzieliście kiedyś takiego Lego, które nie ma nawet tego dzyngla, a jest dosłownie mikrokwadracikiem? Albo takiego Lego. Nie wiem, czy nie widać tego.
Dobra, będzie to bardzo satysfakcjonujące zajęcie, prawda? Jest to bardziej skomplikowane i zastanawiam się, czy jestem osobą kompetentną do tego. O, znalazłam tego, którego szukałam. Takiego. Mam nadzieję, że jestem kompetentną osobą, ponieważ niby to jest dla dzieci. <laughs> Dobra, to będzie piękne. Czemu ta instrukcja jest tak ogólnikowa i nie pokazuje, jak to zrobić? Ponieważ ma edukować dzieci. <laughs> To, że nie wiem, kiedy ja to złożę. Ale zrobię to. Mamy pierwszy krok. <laughs> A dopiero pierwszy. Nie było łatwo znaleźć tego pośrodku właśnie, ale dobra. Jest pierwszy krok, nie? Jest dobrze, jest dobrze, jest moc.
You made me what I am, you made me what I'm not. They gon' love you a little different when you at the top. Work, give me love, baby. Not enough, not enough, just a touch, baby. What the fuck, baby? It's just us, baby. This ain't right, this is life, it's love, hey, then what's up? Give me love, baby. Not enough, not enough, just a touch, baby. What the fuck, baby? It's just us, baby. This ain't right, this is life, it's a love, hate thing. And you get love, love, love.
Hold me tight, let me go. Heal my heart, hurt my soul. Build me up, break me down, make me smile, make me frown. Give me love, take it all away. Yeah. Da, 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 da.
Yeah, my affinity grows as the city gets cold. As you reaching your goals, you gon' meet you some foes. Having dinner with Leonis as I'm dreaming to own. But for now, me and my homies see the bottom float. I'm trying to redefine the culture, renovate the soul. Women in town, but I'm manifesting every goal. I see potential in John, talk to him once a week. Media targets in our city and this week. I lost a lot of friends, and they ain't even dead. When I was on my way up, why you ain't see stairs? Lord Father, if I opted to follow them, my heart would tear for my dreams, let me know that you here. And it's weird when I'm anywhere with too many heads. Niggas jealous and never tell it until they stare. How could you blame us, envy? We do the same thing for a living, know the same niggas, but they all commend me. Champagne, I'ma spill it till we all fill up.